Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj mam dla Was film, który być może spodoba się części z Was, głównie tej części, która zainteresowana jest kupnem nowego iPhone'a. Jak wiecie, iPhony coraz bardziej zyskują na popularności w Polsce, co za tym idzie porównamy sobie serwisy, w których można go tanio i w łatwy sposób kupić, a przede wszystkim bezpiecznie. Wybierzemy sobie iPhone'a 7, który jest nowy i nigdy nie aktywowany. Ponadto będzie miał 32 GB pamięci wbudowanej, a sprzedawca będzie możliwie najbardziej pewnym sprzedawcą. Pierwszym serwisem będzie najpopularniejsza platforma w Polsce zakupów online. Jak zaznaczyłem Wam na wstępie, interesują nas wyłącznie iPhony nowe, nieużywane i najlepiej z odbiorem osobistym. Sam osobiście zawsze zaznaczam odbiór osobisty, ponieważ daje to niemalże pewność, że faktycznie sklep istnieje i nie jest to żadna aukcja widmo. Wiemy to, że nowy telefon kosztuje na pewno powyżej 2000 zł, stąd też wpisujemy to w filtrze, aby wykluczyć aukcję chociażby z najtańszych akcesoriów. Sortujemy również cenę od najniższej. Jak widzimy, aukcje zaczynają się od 2300 zł, ale widzimy po statusie, że są to licytacje, a więc zaznaczamy w ostatnim filtrze kup teraz. Ceny telefonów zaczynają się, jak widzimy, od 2735 zł. Tak, sprawdziłem, są to telefony, które nie posiadają SIM-locka i znajdują się na sklepowych półkach. Kolejny kurs obejrzymy sobie na sklep Apple'a. Cena naszego modelu to 3349 zł. Jeżeli jesteśmy uczniami bądź studentami, istnieje możliwość kupna iPhone'a, ale nie tylko iPhone'a, na stronie Apple'a w sektorze dla edukacji. Niestety upust, jaki dostaniemy, to 1 grosz. Sprawdźmy jeszcze sobie, czy Apple posiada iPhone 7 w sekcji tzw. przedmiotów refabrykowanych. Niestety dostępne są tylko na tą chwilę modele wcześniejsze. Ostatni portal, jaki sobie zbadamy, to Ceneo. Wybieramy tu oczywiście najtańszy wariant. Najtańszy telefon kosztuje 2999 zł. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że porównywałem jedynie kilka serwisów. W opisie pod filmem zamieszczę linki, gdzie możemy kupić taki telefon. A więc pora na wnioski. Kwota, jaką przyjdzie nam zapłacić na Allegro, zaczyna się od 2735 zł. Jeżeli zdecydujemy kupić się taki telefon przez internet, nie mamy praktycznie żadnej kontroli nad tym, co otrzymujemy. Musimy się również liczyć z tym, że nie zawsze towar będzie dostępny na magazynie, stąd też czas oceniam na 2 na 3. W oficjalnym sklepie cena za telefon to 3349 zł. Kupując tam mamy praktycznie 100% pewności, że telefon dojdzie do nas w stanie nienaruszonym.
W oficjalnym sklepie towar poza dniem premiery dostępny będzie praktycznie od zaraz. Na Ceneo, czyli porównywarce cen, będziemy zmuszeni zapłacić za telefon najmniej 2999 zł. Również jak w przypadku Allegro, niekoniecznie będzie zawsze dostępny towar od ręki. Co za tym idzie, czas oczekiwania może się wydłużyć. Najważniejsza jest dla nas oczywiście cena, no i przydzielimy jej punkty od 0 do 6. 0 za najdroższy przedmiot, 6 za najtańszy. Obsługę i czas oceniamy od 0 do 3. A więc podsumowując, najtaniej kupimy na Allegro, później na Ceneo, na końcu w oficjalnym sklepie Apple. Finalnie, jeżeli podsumujemy, stosując taką skalę ocen, wyjdzie, że najlepiej będzie kupić nam na Allegro. Finalnie, jeżeli podsumujemy, stosując tę skalę ocen, wyjdzie, że najlepszym, bo najtańszym rozwiązaniem będzie kupno telefonu na Allegro. Niemniej jednak całkowicie odwrotny rezultat otrzymalibyśmy, jeżeli za priorytet ustalimy sobie czas i obsługę klienta, a na dalszy plan odstawimy cenę. Dziękuję Ci za Twój czas i napisz w komentarzu swoje uwagi.